Hej, cześć, witajcie, z tej strony Shivo, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Minecrafta FTB. Kolejny, po dosyć długawej przerwie, ponieważ no nie było mnie przez ponad 2 tygodnie. No, było to spowodowane lekko tym, że pewne sprawy osobiste w jednym tygodniu, a od razu w drugim choroba, żeby nie było idealnie, więc mała przerwa, ale mam nadzieję, że teraz wracamy z podwójną energią. Już zastanawiam się, jakby tutaj uzupełnić luki na kanale, tak więc zapraszam do śledzenia i mam nadzieję, że uda mi się coś fajnego skonstruować. A co będziemy konstruować w tym odcinku? Będziemy konstruować na pewno wymianę tej ścianki Flower Bonsai Potów na lepsze, ponieważ już ich uzbierało na tyle, że na pewno jeden lepszy sobie stworzymy. Zresztą mam jeszcze zapas lewy górny róg, jak to widać. A jeszcze mamy do zrobienia dzisiaj coś, co na pewno parę osób mogło na to czekać, ponieważ robiliśmy to no przez większość czasu ostatnich odcinków. I słuchajcie, jest to oczywiście Rainbow Generator. Rainbow Generator, który no powiem, że jestem ciekawy, jak dobrze sobie poradzi, ponieważ mamy tutaj jeszcze sporo wolnego miejsca na prąd w naszej bazie energii. No to zdecydowanie więcej daje niż to. Niestety te wszystkie jednostki są inne i nie do końca jestem w stanie sobie to szacować, które byłoby lepsze, ale no cóż. Weźmy sobie to wszystko w jedno miejsce, kliknijmy sobie na... no tego nie zrobimy, a ten, brakuje mi Heated i Survival. To sobie odłożę, to sobie odłożę. Heated i Survival i to mi da górną część, czy dolną. A, jeszcze Resonating Redstone Crystal. I to mi da teraz dolną część, a teraz biorę i robię górną część. Łączymy górną i dolną i to daje nam Rainbow Generator i to daje nam oczywiście Quest Completed. W Power Expertise będzie nam jako jeden z tych pierwszych bardzo potężnych źródeł energii. Tak więc odbierzmy sobie sporo pieniędzy, naprawdę już niedługo byśmy mogli coś z Creative Shopa kupić. Ale myślę, że to nie ma na razie potrzeby, ponieważ ten Creative itemy po prostu są takim lekkim cheatingiem, z którego niekoniecznie chcę korzystać. Dobra, mamy Rainbow Generator i on nam daje moc w momencie, w którym wszystkie inne generatory są aktywne. Tak więc będę potrzebować sobie jakiegoś flux poincika, żeby wybrać, do jakiej sieci ma to wchodzić. Zresztą kusi mnie jedna rzecz. To znaczy wezmę sobie Gargantuan Flux Storage i położę kolejny.
Może niekoniecznie taki duży, ale jakiś taką wieżę 3 na 3 bym położył. Cyk, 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 cyk. O, no to trzeba z shiftem wszystko kłaść. Cyk, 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 cyk. Stworzył nową sieć. A, dobra, <laughs> zapomniałem, jestem głupi. Ja muszę się tam dostać do środka. W jakiś sposób, oprócz tego. Stworzyłbym nową sieć. Dobra, i tak, zróbmy tak. New network. Zróbmy sobie tą czerwoną. Password 1 1 1 1 1. Dobra, mamy czerwoną sieć. Transfer limit, priority i tak dalej. I weźmy sobie... Mam tą różdżkę? Tak, mam. Flux Configurator. Weźmy sobie cyk, cyk, cyk. Z shiftem jak kliknę, to mi pobierze konfigurację. Tak. I mogę ją rozdać teraz, dobra. Klikamy. Chcę zobaczyć, jak szybko się to napełni za pomocą Rainbow Generatora, jak on... Jak szybki on jest. Więc cyk, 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 cyk. Niam, niam, niam. Dobra. Teraz możemy uzupełniać to, co jest tutaj. No i jeszcze powiedzmy zrobić sobie z parę pięter tego. No, jeszcze na jedno pięterko nam starczy. To jest zbędne. Dobra. I cyk. Niestety <laughs> było krótkie cięcie, które spowodowało przerwanie materiału, więc trochę się ucięło. Ale nic straconego, to znaczy jesteśmy ciągle w tym momencie, ten generator sobie pracuje i słuchajcie, <laughs> ten generator jeden, który tu jest, to on daje mi więcej EMC niż, znaczy więcej prądu niż cała żółta sieć. Bo cała żółta sieć daje mi stabilne 115k, a ta sieć daje mi niestabilne 256k. <laughs> Zaraz zobaczycie. Szybki input i skaczemy.
Z takimi lekkimi przerwami, ale zawsze coś. Głównie ze względu na ten potion generator. Powinienem w sumie postawić kolejny potion generator, tak żeby one działały na przemian. Mógłbym w sumie to zrobić? Czy to jest opcja? Zobaczmy, mogę to podłączyć sobie do tej sieci jako... Kurczę, bo to nie jest takie proste teraz to podłączyć. Potion Brewer, Potion Brewer, Potion Brewer, Potion Brewer. A bo to miałem z tymi, z filtrami. No dobra, to może, bo ja nie pamiętam, jak to robiłem, to może na razie to zostawię. I tak generuje to tak chore ilości prądu, że to nie ma żadnego znaczenia. Ale teraz tak, to co was ominęło, to znaczy wymieniłem moje Power Flower Bonsai Poty na lepszy model. Niestety, no nie nagrało się to, więc, ale to tak naprawdę znacie ten proces, no po prostu bierzemy te nowe i tak dalej i robimy sobie nowe rzeczy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A my sobie spróbujemy przejść jeszcze wyżej z tymi Power Flower Bonsai Botami, żebyście nie byli stratni, słuchajcie. I spróbujemy zrobić sobie kolejnego tieru Matter, czyli Violet Matter. 39 milionów, to już jest dosyć sporawo. Wątpię, że damy radę, bo to kosztuje 479, to mam milion zapasu. Milion zapasu mam. No nie wiem. Może się uda, może się nie uda. Dobra, tego będę potrzebować 6 sztuk. Będzie trzeba jakieś matematyki zrobić. Tego będę potrzebować 18. Tego będę potrzebować... To jest purple, a to jest violet. Tego będę potrzebować 18. Tego 6. Chyba mnie stać. Chyba. Muzyka się nie zapętliła. Oczywiście ja zawsze potrafię coś spierdzielić, a to mi się nagranie zatnie, a to coś. Ech, jaki jestem świetny w te wszystkie rzeczy. Dobra, liczę na to, że będzie mnie stać. Ciebie 18. Będzie mnie stać. No spokojnie. Nawet na 2. Jeszcze tylko co? Basic Energy. Basic Energy EMC Link.
I tak. Jeszcze. Cyk. Stać mi akurat na jeden, mi się wydaje. 296 i ja się kręcę. Ale potęga. No na jeden mnie stać. Tak więc mamy już sporo EMC na sekundę, naprawdę sporo. 1/4 miliona na sekundę. Ile taki kosztuje jeden? 1 043 000. No dobra. Będziemy musieli sobie poczekać trochę na następne. Ile tierów w ogóle nam zostało? Zostało nam jeszcze raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I the final Flower Bonsai Pot to jest już... Szczerze ciężko mi określić, nie? Ale to jest serwer TPS friendly, nie? Okej, dobra. Super. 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 <laughs> No i dobra. No będziemy powoli starać się do tego momentu dotrzeć. A to co teraz, czym teraz możemy się zająć, to jest oczywiście robienie questów i głównie chodzi mi tutaj o questy z Draconic Mastery, ponieważ no to są takie rzeczy, które najbardziej mi są aktualnie potrzebne. I teraz tak, Draconic Fusion Core. Będziemy potrzebować... Okej, bo ja tego nie zrobiłem, tak? Zrobiłem to. Okej. Będę potrzebować tego trochę więcej, mi się wydaje. To z fioletowego, bo to widać po... Widać to... Chwila, to też z fioletowego? Nie, tier Draconic musi być. Czyli tier Basic, czyli będę potrzebować do tego, będę potrzebować raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 Wyvern Fusion Crafting Injectorów, czyli będę potrzebować jeszcze 6 tych, bo tutaj mam jeden. Injector, czyli 6 jeszcze. Mogę wrzucić 6, świetnie. Teraz tak, żeby to skraftować, to w ogóle będę potrzebować tego wyrzucić, to wyrzucić. Przynajmniej. Nie muszę wyrzucać w sumie od razu całych. Są to gorsze po prostu rozwiązania moim zdaniem. Ale zobaczymy, bo możliwe, że to tak nie działa, jak ja bym chciał. Chcę wziąć flux pointy czerwone i podłączyć je bezpośrednio. A weźmy je, weźmy to, wyrzućmy. Zobaczmy, czy to zadziała.
W tym momencie. Bo one mają o wiele szybszy output od tego, co ja mam aktualnie. No tak, bo one teraz na przykład nie zażynają energii. Zobaczymy, co się stanie, jak włożymy tą energię już. Znaczy, zaczniemy jakiś proces. Dobra. I teraz tak, będę potrzebować do tego jakich przedmiotów? Tak, Draconic Core'ów. Robię 6, czyli będę potrzebować 12 i 6 Wyvern Core'ów. Okej. Draconic 12. Wyvern Core 6. Dalej będę potrzebować Draconium Block i dużo diamentów. Cyk, cyk, cyk. Cyk. No i diamentów tak z... Cyk. Cyk. Dobra, i teraz trzeba to tylko włożyć w odpowiednie miejsca. Cyk. Nie. Dobra. Cyk. A, cyk. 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 Dobra, i to było wszystko. 8 rzeczy było do tego. Wydaje mi się, że tak, 8 rzeczy. No i możemy rozpocząć. Charge'uje się. Dobra, czyli ładnie, ładnie sobie wychodzi. Transfer limit jest jakiś tam. Chyba maksymalny jak na to. Bardzo szybko się kraftuje, no jest dosyć wygodne. I zobaczymy, czy kraftuje się od razu wszystkie. Tak, będą się wszystkie od razu kraftować. O, nie, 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 bo to jeszcze w ogóle się nie skończyło. Więc nieważne. Panie Endermanie.
Proszę stąd wyjść. Skąd ty się tu wziąłeś? Otwórzmy skrzynkę. Jesteśmy kompas. Prób. Output obscured. Okej, czyli w ogóle przydałoby się mi tutaj jeszcze to wyciągać do jakiejś skrzynki. A wezmę nową. Nie stać mnie, mogę sobie zrobić 15 milionów skrzynek, tak o, na zawołanie. Naprawdę to nie jest problem. Insert. To automatic input. Dobra, always active. Tak więc teraz jak to się skraftuje, to powinniśmy od razu to wyciągać do skrzynki. Tak więc wystarczy teraz tylko poczekać. Mógłbym w sumie wymienić to na wszystko na Wyvern Fusion Injectory, bo to wtedy prawdopodobnie przyspieszyłoby proces. To całkiem srogo. Szczególnie, że... Ale to chcę w sumie to pocisnąć dalej, tak więc po prostu zrobić jak najszybciej te drakonikowe. Jak zrobię te drakonikowe, wtedy potrzebowałem tylko 7 do drakonikowych. Nie, to dobrze robię, że zrobiłem... Okej. Bo muszę tutaj siedzieć i klikać start na bieżąco. To jest trochę upierdliwe. No jest niestety. Bo to też nie ma EMC. Tak więc tak. Chcę zrobić to, będę potrzebować 7. Jak będę chciał zrobić to, to będę potrzebować 6 tylko. I 48 milionów RF-ów na jeden. Ja cię kręcę, ale to będzie potężne. No i Dragon Egga, to sobie wszystko mamy. Nasz Chaotic Core. Chaotic Core to jest tier Draconic, będę potrzebować 8. O tym nie pomyślałem. Tutaj Wyvern Core'y, tak więc tego... Czyli z tym nie będzie problemu. Tutaj też 7. Draconic Heart. Czyli będzie smoka trzeba zabijać kilka razy, albo wymyśleć sposób na to właśnie z tymi replikatorami. Loot Fabricator. Zrobimy sobie to w następnym odcinku chyba, słuchajcie, wiecie? Flower 1, no, zrobimy sobie to w następnym odcinku. Ten Loot Fabricator. Zobaczymy, jak to działa. Myślę, że będzie git. W razie co pójdę po prostu i będę zabijać smoka. To też nie jest jakiś specjalny problem. Ale na ten odcinek to akurat w sumie będzie wszystko. Myślę, że zrobiliśmy i tak wystarczająco. W następnym odcinku, bo teraz tak naprawdę bym siedział i odbierał sobie te wybornkory, a to mogę zrobić sobie spokojnie na... Mógłbym sobie spokojnie zrobić na po prostu off odcinku, nie? Poza odcinkiem i będzie git. Tak więc ja mówię, dziękuję wam wszystkim za uwagę i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, hej!